Piątek 11 lipca. Dziś zaczynamy od Burger Kinga, jajecznicy. Jedziemy z panem Pawłem po Mercedesa S350 do Limburga. Zostało nam kilkanaście kilometrów. Limburg. Salon Mercedesa. Jesteśmy już na miejscu. Salon Mercedesa. Pomylili się.
Mhm.
Diesla sprzedają jako benzynę. Niewiarygodne.
No, lekkie takie jakieś. Ona dzisiaj normalnie powinna wystawić fakturę
Taką proformę.
taką proformę, tak, na podstawie której pan płaci, robi przelew, nie?
Tak.
Bo ona nie ma dokumentów, jak ona chce wystawić fakturę.
No też są takie. One powinny już się zamknąć tak.
Wywołała się gorąca dyskusja. Pani sprzedawczyni wezwała posiłki szefa sprzedaży. Poszło o ten błotniczek lakierowany. Stwierdziliśmy, że lakierowane były również drzwi i kolejne drzwi kierowcy. No ale tu Niemcy twardo się upierają, że malowany był tylko błotnik. Niestety nie odbieramy dzisiaj auta. Pan Paweł płacił tylko zaliczkę. Jak puści przelew, będzie mógł w przyszłym tygodniu odebrać auto. Stanęło na tym, że lakierowany jest tylko tylny błotnik. W dokumencie sprzedaży wpisane jest auto jako bezwypadkowe. Kwota ostateczna 35 800 euro netto.